Dlaczego Olsztyn chce aneksji terenów gminy Purda? Magistrat odpowiada. Ostatni raz granice administracyjne naszego miasta były rozszerzone pod koniec lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku.
Stolica regionu, aby być coraz silniejszym, coraz prężniej działającym ośrodkiem, musi się rozwój, rozwijać, a do tego potrzebuje przestrzeni, ponieważ no, tej brakuje już w obecnych granicach. Stąd propozycja jednego z trzech nowych osiedli, które miałyby powstać. Pierwsze z nich to Redykajny dwa w obrębie jeszcze granic administracyjnych. Drugie to już powstająca nowa dzielnica przemysłowa na Tracku. Oraz trzecie miasteczko prawne, gdzie miałyby zostać zlokalizowane między innymi sądy czy przeniesiony z, ze Śródmieścia areszt śledczy.
Konieczności rozwoju stolicy regionu nikt nie kwestionuje. Czy jednak ta potrzeba nie odbije się negatywnie na sąsiednich gminach, które też mają ambicje, aby się rozwijać? To zaburzenie wypracowanej harmonii między samorządem Olsztyna a samorządami powiatu, zgodnego dążenia do wspólnego rozwoju, odpowiada starosta Andrzej Abako i wraz z wójtami sąsiadujących gmin podejrzewa, że aspiracją włodarza naszego miasta jest rozszerzenie granic aż do obwodnicy Olsztyna.
Widzimy, co obwodnica dała miastu Olsztyn. Odkorkowała to miasto, dała mu oddech do życia. W związku z tym nie była gwoździem do trumny dla gmin, które będą traciły cenne tereny swoje, tylko to, to miało być prorozwojowe. Myślimy gospodarczo, nie myślimy administracyjnie. Administracja powinna być w centrum, bo ona powinna mieć dostęp dla mieszkańców. Ona powinna być w tych miejscach, w których jest najlepszy dostęp dla mieszkańców. To tu się centralnie wszystkie i tramwaje, i autobusy, i cała komunikacja zjeżdża do centrum, żeby centrum żyło.
Dalekosiężnych planów Roberta Szewczyka nie znamy. Obecnie mowa o nieco ponad stu siedemdziesięciu pięciu hektarach terenów gminy Purda, stanowiących własność Skarbu Państwa. Pozostałe grunty z wnioskowanych terenów o powierzchni ponad dwieście trzydzieści cztery hektarów należą do ogródków działkowych Krokus, właścicieli prywatnych i lasów państwowych. Gmina Purda dysponuje niecałymi czterema hektarami terenu, wliczając drogi lokalne. Prezydent chce, aby powstało tam miasteczko prawne. Gmina tereny inwestycyjne.
Przy obwodnicy to są jedyne tereny inwestycyjne, dobrze skomunikowane, gdzie moglibyśmy ściągnąć inwestorów, gdzie mieszkańcy gminy Purda mogliby dojeżdżać do pracy, gdzie mieszkańcy też mogliby Olsztyna również dojeżdżać do pracy na terenie gminy Purda.
Olsztyński magistrat wydaje się być nieczuły na planowane przez gminę Purda zamiary. Rozwój widzi w rozroście administracji.
Usługi publiczne, w tym administracja, jak najbardziej przyczyniają się do rozwoju e, takich ośrodków. To są pewne funkcje metropolitalne. Nowe możliwości sądów, e, bardziej komfortowe warunki pracy sędziów, być może w przyszłości także e, wsparcie ze strony samorządu Olsztyna o utworzenie w Olsztynie apelacji, czyli prestiż naszego miasta, podniesienie rangi w skali, w skali całego kraju. Przypomnę tylko, że do tej pory apelacją właściwą dla Olsztyna jest Białystok.
Sądy, administracja publiczna tego typu w Białymstoku jest położona na obrzeżach miasta, przy obwodnicy tego miasta.
Obwodnica powstała dzięki współpracy Olsztyna z gminami, które przeznaczyły swoje tereny pod tą arterię, argumentują samorządowcy. Co więcej, jak przekonuje wójt, mieszkańcy spornego terenu, Starego Olsztyna, nie chcą włączenia do stolicy regionu.
Chcą mieszkać w gminie Purda, chcą mieć swojego sołtysa i radnego, ponieważ też mają swój fundusz sołecki, to oni decydują, na co go przeznaczą, co będą robić. Mieszkańcy sami decydują o swoich potrzebach i o, o tym, na co przeznaczą środki finansowe.
Urząd Miasta planuje wystąpić z wnioskiem do władz gminy o przeprowadzenie konsultacji społecznych w sprawie woli mieszkańców Starego Olsztyna. Tymczasem obawy gminy podzielają też włodarze gmin sąsiednich. Czy i oni w przyszłości będą musieli toczyć spór z miastem o tereny leżące przy obwodnicy?
My już od kilkunastu lat słyszymy, że miasto Olsztyn chce przejąć gminę Stawiguda, więc jakby myślimy też o tym, natomiast nie przeszkadza nam to w tym, żeby się cały czas rozwijać. I te tereny podmiejskie pod Olsztynem, czyli Jaroty, Bartąg, Bartążek, cały czas rozwijamy, inwestujemy w infrastrukturę wodno-kanalizacyjną, w drogi, rozbudowę szkoły, czy też w miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego.
Wspólnie żeśmy również i z miastem budowali między innymi projekt z Z I T u ulic trzeciorzędnych, czyli w Gronitach, Łupstychu, Wiąkowie. Bronimy się, gdyż utracimy największe źródła dochodu, bo te miejscowości są podatkotwórcze. Gmina Gietrzwałd yy, dzięki mieszkańcom właśnie tych miejscowości podolsztyńskich utrzymuje całą resztę, trzy czwarte.
Mam nadzieję, że nie musimy się obawiać, aczkolwiek z drugiej strony głowy pojawia się fakt tego, że jesteśmy bardzo blisko Olsztyna, że powstają nowe osiedla, które z tym Olsztynem graniczą. Mówię tutaj o osiedlu Sterowców. Mamy również wiele spraw powiązanych z Olsztynem, spraw wspólnych, czyli woda, czyli transport, czyli szkolnictwo, więc te obawy mogą gdzieś się pojawić.
Projekt uchwały w sprawie wyrażenia woli przystąpienia do procesu zmian granic administracyjnych miasta Olsztyna będzie rozpatrywany podczas sesji Rady Miasta dwudziestego dziewiątego stycznia.